Czytamy dzisiaj u proroka Izajasza: krzycz na całe gardło i nie przestawaj. Krzycz. Czy jeszcze we mnie jest miejsce na krzyk? Mówię w taki sposób, zadając pytanie, bo sam widzę w sobie, że tego miejsca na krzyk jest mało. Czy nie zdaję sobie z tego sprawy, że potrzebuję wołać, że po prostu sam sobie nie poradzę? Tu przychodzi mi do głowy Bartymeusz, który siedzi w tej depresji pod Jerychem, ślepy i woła: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. I inni go uciszają. Może nas inni też uciszają, a może sami się uciszamy. I mimo, że jesteśmy w depresji, mimo, że jesteśmy ślepi, mimo, że jesteśmy w opłakanym stanie, czy w sensie duchowym, czy jakimkolwiek innym, już nie krzyczymy do Boga. Jakoś to jedno krótkie zdanie, krzycz na całe gardło, nie przestawaj, uruchamia mnie dzisiaj do tego, że potrzebuję takiej łaski, żebym umiał krzyczeć, wołać o światło, wołać o to, żeby Jezus się zatrzymał. Widzimy, co dalej jest z Bartymeuszem. Jezus go przyzywa do siebie, uzdrawia go, a Bartymeusz po prostu za nim już dalej idzie i uwielbia Pana Boga. Jestem przekonany, że potrzebujemy takiego doświadczenia. Ale najpierw zadajmy sobie to pytanie o krzyk.
To jest taki trochę inny post, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, dlatego że ten post, o którym mówi Jezus, wiąże się bardzo mocno z męką i śmiercią Jezusa. To jest post oparty na tym, że nie będzie pośród nas Pana Młodego. To znaczy, co będziemy doświadczali. To jest taki post, w którym będziemy doświadczali ciągłego poszukiwania Go i to będzie dla nas trudne. Będziemy doświadczali ogołocenia, upokorzenia, jakiegoś jałowości dnia poprzedniego i takiego ciągłego oczekiwania Go. Nie Mam nadzieję, że masz wiele takich momentów, kiedy takiego postu doświadczasz. Natomiast daj Boże, żeby ten trud, ta jałowość, ogołocenie, upokorzenie, ten post wzmożył w nas jeszcze większe pragnienie Jego samego, kiedy przyjdzie, a przyjdzie.
Dziękujemy, że wspierasz dominikanie.pl. Potrzebujemy Ciebie.